Wiosna w pełni, zatem witajcie w katalogu ogrodowym Aldi. Miejscu, gdzie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć swój wymarzony ogród. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z ogrodnictwem, czy masz już doświadczenie. Czekają na Was rośliny, akcesoria i narzędzia, które sprawią, że Twój zielony zakątek stanie się prawdziwą oazą piękna i spokoju. Oferują szeroki wybór kwiatów, które zachwycają kolorami i zapachami, hortensje o bujnych kwiatostanach, pachnąca lawenda, trawa pampasowa, delikatnie falująca na wietrze, fuksje w intensywnych barwach, klasyczne pelargonie oraz wiele innych gatunków, które wprowadzą do Twojego ogrodu wyjątkowy klimat. Jeżeli wolisz samodzielnie hodować rośliny od nasion, znajdziesz u nich szeroki wybór jakości nasion, a także ziemię dostosowaną do różnych rodzajów upraw. Aby ułatwić pielęgnację rabat i donic, polecają także korę sosnową w świetnej cenie, jedyne 7,99 za 20 litrów. Dobrze dobrane doniczki mogą podkreślić urodę roślin i stać się elegancką ozdobą ogrodu, tarasu lub balkonu. W ofercie znajdziesz zarówno klasyczne donice, jak i nowoczesne modele z lekkiego tworzywa, które łączą estetykę z trwałością. Każdy ogrodnik, niezależnie od doświadczenia, potrzebuje solidnych narzędzi. Dlatego przygotowali szeroki wybór sekatorów, nożyc do żywopłotów, motyk i wielu innych akcesoriów, które uczynią pracę w ogrodzie łatwiejszą i przyjemniejszą. Aby zapewnić roślinom odpowiednią ochronę i warunki do wzrostu, w ofercie mają również tunele foliowe i włókniny ogrodowe, a także zraszacze, które zadbają o nawodnienie roślin nawet w najgorętsze dni. Pamiętajcie także o swoim komforcie. Wygodne buty i kalosze ogrodowe sprawią, że praca na działce czy w ogrodzie stanie się jeszcze przyjemniejsza, bez obaw o wilgoć czy nierówne podłoże. Ogród to nie tylko praca, ale także odpoczynek, dlatego w gazetce znajdziecie szeroki wybór mebli ogrodowych, które pozwolą Ci cieszyć się pięknem natury w pełnym komforcie. Stylowe stoły, wygodne krzesła oraz leżaki sprawią, że każda chwila na świeżym powietrzu będzie prawdziwą przyjemnością. Aby Twój ogród zyskał niepowtarzalny klimat, także po zmroku zachęcam do zakupu lampek LED, które stworzą przytulną atmosferę i podkreślą piękno otoczenia delikatnym światłem. A skoro mowa o przyjemnościach, sezon grillowy zbliża się wielkimi krokami. Sprawdź ofertę grilli ogrodowych, akcesoriów do grillowania i nie tylko, dzięki którym każda uczta na świeżym powietrzu stanie się niezapomnianym wydarzeniem. Nie zwlekaj, stwórz swój wymarzony ogród i ciesz się jego urokiem każdego dnia.
A przypomniało mi się, zostawcie suba, jeżeli Wam się podoba to, co robię. Motywuje mnie to do tworzenia większej ilości gazetek. Na dziś to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Życzę miłego dnia i udanych zakupów. Cześć!